I witamy was w części drugiej.
Ej, a może do góry? Ha? Może do góry?
Pewnie dołem się idzie do góry.
Czemu?
No dobra, to jest. Zaraz będę.
Widzisz?
No. Może masz rację.
Jakieś parkury. Gites.
Poczekam na ciebie, bo jak jeszcze coś tu przywalę niepotrzebnie, to by było.
Ła!
A tu jest coś podejrzane, powiem ci.
Uuu. Czekaj, ja wiem, jak to zrobić.
Czyżby kurą?
Nie, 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 kurą, nie kurą.
Ja bym poszedł kurą.
Ja człowieczkiem idę. Dobrze. Kurą!
I teraz kurą.
No. To dawaj.
Chciałem na ciebie poczekać. Kurą? Patrz, jak pomyśleliśmy podobnie. O, mamy tutaj checkpoincik, znaczy nie...
Czy my jesteśmy...
Co?
My jesteśmy w ostatnim świecie. Tam, gdzie jest boss.
No, znaczy... I tak byliśmy.
Tak?
To jest taki...
Ej, chodźmy na górę. Nie możemy.
A, tędy się wraca chyba, co?
No.
Oj, się zagapiłem na ciebie, a to...
Trójkąt! I...
Dobrze, że nie wyszliśmy, bo by nam chyba skasowało.
No.
Czekaj, a możemy teraz wejść tutaj, bo na skills.
To tyle.
Tyle. Czemu tamte są nieaktywne? Nie wiem, ale dobra, nie będę się zastanawiał.
Bo może jeszcze nie zdobyliśmy. <coughs> Jakby.
Kurczę, idziemy, idziemy.
A! Nie, uważaj! Uważaj, tata! Dobra, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Bardzo dobrze! Dobrze ci idzie! Szybko! Dawaj! Sprzęt! Dobrze!
Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Szybko, wal! Nie, ja <laughs> czemu?
Chodź tu do mnie.
Dawaj!
Nie mam teraz pomysłu. Aha, trzeba kurą tam skoczyć.
Może człowieczkiem. Dawaj! Bardzo dobrze! Jedziesz! Jedziesz, co ty robisz? Nie! Dobrze! Ja!
A ja mogłem stać na tej ziemi przecież, a ja myślałem, że tam są kolce na dole. Ale spoko, to już wiemy o co kaman. No pięknie.
Dobrze im idzie! Dobrze! Jest!
Dobrze, jest, dobrze, tak jest.
Tak jest! Dobrze mi!
Dobrze, będę ci podpowiadał. Dobrze, tak jest.
Bardzo dobrze! Biję cię!
Dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze! Bardzo dobrze! No co ty robisz?
Graj tu, wal tu, a, pół, a, je.
Co za gościu?
Czemu on cię tam walnął w to? Ale wiesz co? Chcę ci dać puchar
Za?
za twoją cierpliwość do słuchawek. Bo w ogóle ani razu nie marudziłaś, że ci wypadają tak jak właśnie teraz.
Szybko, dawaj. Nie!
Ty, ale wiesz co?
Ajajajajaj.
Że gościu akurat nas walnie wtedy, jak musimy...
No.
To jest po prostu jakaś porażka. No ale dobra, no. Nie ma tego, co byśmy nie przeszli, no. Starczy być cierpliwym.
Nie! Aj, co to jest? Trzeba chyba do góry. Tak bardziej do góry.
A może nie do niego, tylko wiesz, tylko właśnie jakby akcję, nie wiem.
Co? A, mogę się skoczyć.
Że właśnie na platformę bardziej się skupić, żeby wskoczyć, a nie do niego do walki.
A, faktycznie, no.
Bo my się tak skupiamy, że
Dobrze było. Dobrze było.
kurczaczki.
Bardzo dobrze było.
Co nie, bardzo dobrze było.
Mhm.
Ja też tak uważam, że bardzo dobrze było. Tutaj to już mamy opanowane na amen.
Przepraszam cię.
Ty patrz, co za kolo. A może trzeba go... A za nim są kolce?
Tak.
A, bo myślałem, żeby się przekaturlać, wiesz.
No, no.
Że wchodzisz i od razu się turlasz do tyłu.
Wchodzisz na platformę. Bardzo... O, tak, dobrze, dobrze. Bij, bij, bij! Bardzo dobrze.
Ale było bardzo dobrze.
No ale widzisz, i zawsze jest to jakiś progres. Idziemy dalej. Czasami wpadamy do lawy. Ale nikogo to nie boli.
Ej.
Mnie nie musisz uderzać.
A może lepiej cię uderzę? Nie!
Patrz, jaki to jest koleś. No akurat nas uderzy i będziesz stała w takim miejscu.
Ja bym się...
Po prostu. To przecież to nie jest trudne, wiesz. To nie jest trudne. Ale jeszcze czasami jest tak, że to po prostu jest jakiś sposób, że po prostu trzeba wybrać odpowiedni moment. Dobrze. Kurka albo dziewczyna. Ja nie wiedziałem, że dziewczyna też może być. Wiesz co? Ja ci dam dwa puchary. Jeden ci dam puchar za to, że ci słuchawka wypada, a ty mimo tego działasz. A drugi puchar ci dam za to.
Dziękuję. O! O, dobrze, że to zrobiłeś. Lecę. U. A!
Ale spoko, już będziemy stąd zaczynać, więc luz.
No, no.
Alabama. Czyli to jest taka ostatnia kraina, nie?
O, bo... Ja się trzymałem, myślałam.
Ty się trzymałaś, popatrzyłaś chyba na mnie, co?
No.
Że ja się nie trzymam. Ale ja zawsze się trzymam.
Jestem.
Trzymaj, jedziesz na tym.
Jestem.
I
Czy coś...
teraz co? Aha, zmieniasz świat i on znika, a pod spodem masz węża.
A, tak, no. Aj, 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 aj.
No dobra, sorry, moja wina chyba była. Taka delikatna.
Nie skumaliśmy, że nie jest zmieniony świat. Po prostu. Co to było? Ej, w ogóle tam w ogóle nie wiemy, o co chodzi, ale się jakby łapiemy.
O, boję.
Ja przynajmniej tak mam.
Dobra, poczekaj, idź w prawo, aż pod spodem będziesz miał węża. I teraz zmień świat, dobra. Teraz jedziesz na nim w dół.
Aj,
I tutaj główką. Oj, znowu puchar dostaniesz.
O, dobrze.
Ja bym to pewnie przeszedł, ale kiedy?
Lecimy.
Podejrzane coś to jest.
Nie!
Taki wąż.
Człowieczkiem! Właśnie, człowieczkiem. 2 sekundy, tata.
Znowu jajko zniosłem.
<laughs> To mocniej? O, dobra. Co ty?
Po co to zrobiłem, no? Bo taka panika była, wiesz, trochę.
Ja będę człowieczkiem. Dla sekuracji.
Ja się dotknąłem głowę.
Właśnie, ja też tak zrobiłam wcześniej.
Mhm. Ale dobra, teraz będę...
Szybko dawaj. Wow. Dobra, lecę.
Jestem kurą.
O, tak, kurą. Tu jestem.
Jadę kurą.
Tu jestem. Dobra, lecę, lecę, lecę do ciebie.
Dobra, czekam na ciebie.
Jestem?
Zmień się w kurę, w kurę, dobra.
Dobra.
O, przejeżdżamy gdzieś do ważnego miejsca.
To co ty zrobiłeś?
Zabiłem się czułkiem. Dobra, jedź z wężem, jedź z wężem. Na mnie nie patrz, zaraz do ciebie dołączę.
Jadę, jadę, jadę.
Spróbuj gościa ominąć. I uderzyć tatę.
No to szybko, szybko!
No, działaj mnie, dobra. Znowu jajko znieśliśmy.
Co ty zrobił? Coś mi uderzyło. Dobra, leć! Nie zwracaj na nich uwagi, leć!
Jakiś plan. Masz jeden, masz jeden, dobra, jesteś. Dobra, mam cię. Idziemy na dół chyba, nie? Nie, na tamto to, chyba na ścianę.
No.
Kurczę.
No, dobrze to było.
Dobra, to było.
3, 4. Patrz, musimy tym.
Potem podbicie do góry i zmiana świata. O.
Teraz ty. O!
Ale wiesz, że w głowę? Ciekawe, co to za lucza. Tylko żeby nie było ten.
Ten! Kurą, kurą!
Czy ja tam coś uderzam? Chyba tak. Jakiś tygrys tu się odżył. A fioletowy to kura?
Jocie! Tak, fioletowy to kurą. Bardzo dobrze. Idziemy tak.
O, znowu jajko zniosłem. Jajko to jest taka śmieszna rzecz po prostu tutaj.
A jak się jajko znosiło? A, kurczę.
No kółkiem chyba. Po prostu.
Znowu tak samo. Co ty
Dobra, poczekam na ciebie.
Szybko, tata.
Nie, źle to zrobiliśmy. Koniec?
Przylecimy tam? Przylecimy. Nie ma to, jak dwie główki pracują. Dawać mi tego bossa ostatniego. Mało się przeszliśmy. Ty co? Ocza działa? O, przeszłaś.
Lucza?
Dobrze, że te kury są takie malutkie.
Oj! Ale to spoko. Nawet fajne. O Jezu. <laughs>
Ciekawe, nie?
O! Czekaj, ja bym tu się zastanowiła. O, wiem jak to zrobić. Zamienić się w człowieczka.
Też tak wpadłem na taki pomysł.
A nie, tak bardziej, o tak, no. Dobrze. Czekaj, o.
Mieliśmy podobny pomysł w tym samym momencie.
Nam.
Chyba jesteś moją córką. A tu też.
Tak, o.
Fuks, że ja zginąłem, bo by nie przyniosło kamery i by było po zawodach, nie?
No. Mhm.
Poczekaj! Na mnie.
No może tam być lucza. Hops.
Bo tu jesteśmy.
Co się stało?
No dobra, włącz mapę jeszcze, zobaczymy, jak tam na mapie wyglądamy.
Uuu.
No ja, no to jeszcze kawałeczek do bossa jest, nie?
Oj, kawałeczek, kawałeczek.
Raczej się nie zmieścimy w tym odcinku.
O, tata! Co to ma być?
Ja pitole.
Spoko. Nawet może to być do zrobienia. Powiem ci.
Tak, do zrobienia.
Dobrze? Jak to zrobiłeś?
Jak my to zrobiliśmy?
O, koniec. Uff.
<laughs> Ja myślałem, że... Nie, no brawo dla nas, naprawdę.
No.
Czekaj, tu może po ścianie jakoś zjedziemy.
Nie.
A jak się czerwonych rozwala?
No, tym górnym. Jak mnie zgniotli! Musisz tylko ich tam dać do tego. O, i trójkąt i tam ich wrzuć. Kliknij, kliknij mnie.
O, jeden zgnieciony.
3, 2, 1, dajesz do mnie.
Boi się?
No mam mało życia to. O, chyba go zaciucha.
Aj, aj, aj. No.
Czy nie mogliśmy od razu zejść na dół?
Właśnie! <laughs> O nie!
Stoją, walczą. Ale fuks. <laughs> Czekaj, bo mi pióra zostały tylko.
Lucza tu może być.
Podziób sobie trochę ziarenko. Ziarenek? O, jajka zjeść, dobrze.
Lucza. Dobrze.
To się obniża.
O nie!
Mhm.
Właśnie też to zauważyłam w tym samym czasie.
Musimy ich szybko rozwalić, żeby, wiesz...
Dawaj i rzucaj do góry.
Co ja tu jakiś przelot zrobiłem?
Ja na prawego, dobra.
Dobra, na lewego. To ja zginąłem, kurde, rozwal go.
Uuu! Co ja zrobiłam w tym momencie?
Dobra.
Szybko, dawaj! Dajesz, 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 dajesz. Dobra. O nie, szybko. Dobra, zabiją się sami. Szybko, lecisz.
Spadamy stąd.
O nie, tata, weź to. Dobra. Ej, ale mi bije serce.
No, to są jakieś tam emocje.
Na dół czy na górę?
Góry.
A tu będzie to przejście, pamiętasz?
Mhm.
Więc do góry chodźmy. Co ty zrobiłeś właśnie?
No to jest ta taka nie taka.
Chodź, razem. Dobrze.
To jest taka.
Wiesz, jak to zrobić? Dobrze. Bo ty czasami nie łapiesz się.
Lecisz sama. Dobra, czekaj teraz na mnie. Czekaj na... A dobra, możesz polecieć. To jest łatwe w sumie. Tam wracamy, więc tu wchodzimy. To jest tam combination. Co to? Na żółty to jest jaki?
To jest tym główką. Muszę podejść do niego.
Kurde, jaki koleś. Mocarz.
Dobra, zrobiłam go.
Idę na tego czarodzieja.
Dobra.
U góry.
Biorę tego miśka. Moja wina.
Jaki gościu?
Patrz, biję go z główki. A, musiałeś ty przyjść. Dobra.
Tata!
No.
Co ty?
Jakoś tutaj mi się psuło. Ale już jestem. Pamiętasz, coś to było w tym, nie?
O Boże. No kiedyś to było takie coś. O no!
Nie, to chyba powinno być proste. Czy nie?
A może...
Co ty zmieniasz światy? Patrz, wystarczy tak po prostu.
Tata!
No tata, no. To nie moja wina, no.
Musimy na 3-4. 3-4, chodź.
A ja muszę z tobą lecieć, to ja może bym się poddał.
0, 0, 0, 0, 0. Przepraszam, ja...
A może kurą?
A co da, kura.
Bo kura może lecieć dalej.
Dobrze.
Ale tu nie poleci. Ale tu byśmy polecieli na dwa strzały, wiesz.
No. Aha, faktycznie.
O. Brawo, brawo. Można? Można.
Można.
Czekaj, idę do ciebie. Ale no na koniec serwują nam zagadki, powiem ci, kurom. Zagadki niekiepskie. Wymagające nie lada, powiem ci,
Lucza?
no raczej, nie lada zdolności. Miałem mówić, że jeszcze brakuje nam tego.
Kuro, a nie.
Bomb. Nie chcę ich wywoływać.
Dobrze. O nie. Aaaa! Co to za... Co to jest? Ej, może ja się załatwię tego... Załatwię tym dużym. Dobra, albo ja tymi wiatrowymi się załatwię.
Nie, bo ja...
Ej, on jest na czas! On jest na czas! Tak jak bomba!
Dobra, czyli zajmujemy się dużym.
No.
Czyli wywołałem wilka z lasu.
Mhm. Ej, ja się zajmę wiatrowym, ty się zajmij tym.
Dobra. Zajmuję się tym.
A teraz zajmujemy się tylko dużym.
Chyba że już jest załatwiony. O. Tak.
Kurczę, ja na ciebie patrzę.
Dobrze. Spokojnie, teraz na spokojnie. Teraz na spokojnie. Tak, główka. Dobrze, ja zrobiłam już główką. Dobrze. To powinna być już koniec.
Brawo. Udało nam się za drugim razem.
304 kity. Co to za gościu? Butelkami rzuca. Czekaj. Teraz.
Idziemy dalej.
O nie, stój! 3, 4, dawaj. <clears throat>
Mogliśmy sobie trochę to zaplanować. Kurą? Rozwalimy to kurą?
Nie, ja wiem, jak to zrobić. Trzeba wskoczyć na tą ścianę.
Ha. Brawo.
A co teraz?
I głów... Znaczy... Po prostu może spać i głową?
No, po prostu tym. Dobrze! I teraz tym normalnym. Tak, dobrze. I skaczesz. Po prostu skaczesz. Lecisz. Nie uderzysz teraz. O nie.
Nie.
Luta.
<laughs> Ja nie chcę w to grać.
Kurą! Kurą! Co jest? Przecież już załatwiliśmy.
A była kura?
Załatwiliśmy wszystkich.
Od nowa.
Poczekaj.
No, tutaj chyba się zatniemy.
Głos mi się zgadzał.
Lecisz sama. Aha. 4, 3, 2, 1. Dobra, gdzie jestem? Co tak ci szybko poszło? Poleciała do kuchni znowu. Uderz mnie tutaj szybko, ładnie.
Przecież to tak dobrze poszło. Kurą na hita idą.
Uderz mnie ładnie. No dobra, teraz będziemy wiedzieć. Właściwie na wszystko jest jakiś sposób, nie? Tutaj trochę się miotam.
Tutaj szybciorem.
Haha, za bardzo poszliśmy chyba do ściany. A, la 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 la. A kurą zostałem. Spoko, lecisz. Kurczę. A tutaj może pod, wiesz, kółkiem, nie?
No. Tym mocą, mocą.
Nie poszło, nie poszło. Oj, tutaj też już jest zwolnienie, ale dobra, ja tak dałem radę. Ty też dasz radę. I tutaj czerwonym. O, dobrze. Teraz kura od razu.
Nie! Dajesz!
Po co to bierzesz?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie zadziałała mi moc. No to taka wymówka, ale... Tak, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. <laughs> Dobrze, dobrze.
Weź, rozśmieszyłaś mnie.
Dobra.
Dobrze się idzie.
Dobrze ci idzie.
Ej, dawaj to, kopaj mnie tutaj.
A, to ja. Dobra. 3, 4, dawaj. Lecimy. Bardzo dobrze nam idzie. Na razie lecimy razem.
Ja na ciebie popatrzyłem.
Dobrze.
No dobra, 3, 2, szykuję się na kurę. No coś ty tam... I nie bierz tej bańki.
Dobrze, nie biorę.
No. Tak.
Nie wiemy, czy ona pójdzie do góry.
Nie pójdzie, bo ona jest słaba.
Dobra, już koniec.
Przeszliśmy to. Dobra, kończymy ten filmik.
Okej.
Nagramy jeszcze jeden. To była część druga.